Dzisiaj pokażę Ci dokładnie, jak odwrócić sytuację. Więc zamiast ty gonić ją, to ona będzie gonić ciebie. Do dzieła. Większość mężczyzn ciągle goni kobiety w niewłaściwy sposób. Spędzają czas na kupowaniu kwiatów, wysyłaniu długich es em esów z życzeniami dobrego poranka i wysilaniu się, żeby ją zadowolić. A potem zastanawiają się, dlaczego ona nagle potrzebuje przestrzeni albo zaczyna ignorować ich telefony. Oto niewygodna prawda, której nikt ci nie powie. Kobiety nie gonią za mężczyznami, którzy są zbyt łatwi do zdobycia. W rzeczywistości im bardziej starasz się jej zaimponować, tym mniej odczuwa potrzebę, by cię zdobyć. Zanim przewrócisz oczami, pomyśl. Kiedy ostatnio byłeś naprawdę podekscytowany czymś, co zostało ci wręczone bez wysiłku? Dokładnie. Psychologia człowieka działa tak samo w przypadku zauroczenia. Pożądanie rodzi się z ciekawości, niepewności i dreszczyku emocji związanego ze zdobyciem czegoś wartościowego. A w randkowaniu to ty powinieneś być tym cennym obiektem. Jeśli zrozumiesz subtelne psychologiczne bodźce, które pobudzają naturalny instynkt kobiety do zabiegania o względy, możesz całkowicie odwrócić sytuację. Nie będziesz już facetem czekającym na odpowiedź. Będziesz facetem, o którym myśli, kiedy powinna pracować. Nie będziesz musiał udawać pewności siebie ani grać w tanie podrywy. Zamiast tego będziesz wiedział, jak stworzyć dynamikę, w której poczuje, że musi zdobyć twoją uwagę. W tym filmie omawiamy pięć psychologicznych sztuczek, które nie tylko sprawiają, że kobieta cię zauważa.
Sprawiają, że cię pragnie, goni za tobą i walczy, żeby cię zatrzymać.
To nie są manipulacyjne sztuczki. To naturalna dynamika oparta na tym, jak naprawdę działa pociąg. Ale ostrzegam, gdy je zrozumiesz, nigdy więcej nie spojrzysz na randki tak samo. Po pierwsze, przestań dawać jej wszystko. Oto brutalna prawda. Im więcej dajesz kobiecie, nie musząc na to pracować, tym mniej to docenia. Większość mężczyzn myśli, jeśli będę jej po prostu pokazywał, jak bardzo mi zależy, w końcu zrozumie, że to ja. Błąd. Nie tak działa atrakcyjność. Kiedy poświęcasz jej swoją uwagę, czas i wysiłek niczym darmowe próbki w supermarkecie, pozbawiasz ją wszelkiej tajemniczości, wyzwania i ekscytacji. Kobiety naturalnie pociągają rzeczy, na które czują, że zasłużyły. To podstawowa ludzka psychologia. Cenimy to, w co inwestujemy. Jeśli nie musi nic inwestować, żeby zwrócić twoją uwagę, żadnego wysiłku, żadnej cierpliwości, żadnej niepewności, to nie ma niczego, czego naprawdę pragnęłaby.
Stajesz się po prostu kolejnym facetem, który jest zbyt dostępny. Przestań od razu odpowiadać na każdą wiadomość. Przestań nadmiernie wyjaśniać, gdzie jesteś i co robisz. Przestań obsypywać ją ciągłym docenianiem, jakby to była twoja praca. Kiedy dajesz jej za dużo, tak naprawdę odbierasz jej ciekawość. A ciekawość to coś, co sprawia, że ludzie wciąż za tobą gonią. Oto zmiana sposobu myślenia. Twoja uwaga jest cenna. Traktuj ją jak coś rzadkiego, a nie coś, co każda kobieta otrzymuje tylko dlatego, że jest atrakcyjna. Nie musisz być zimny ani niegrzeczny. Po prostu przestań dawać jej nieograniczony dostęp do swojego czasu, emocji i energii. Im mniej będziesz jej dawał automatycznie, tym bardziej będzie chciała na to zasłużyć. Na przykład poznajesz kobietę, która jest wyraźnie zainteresowana. Zamiast wysyłać jej codziennie dzień dobry, jak każdemu innemu facetowi, pisz krótko i z przerwami. Odpisujesz, kiedy masz czas, a nie od razu za każdym razem. Zaczyna się zastanawiać, co robisz, z kim jesteś i dlaczego nie uganiasz się za nią jak reszta. Ta odrobina niepewności sprawia, że myśli o tobie więcej, a nie mniej. Wkrótce to ona zaczyna rozmowy, sprawdza, co u ciebie i próbuje zwrócić twoją uwagę, bo nie ma jej na zawołanie. Po drugie, spraw, żeby zasłużyła na twój czas. Oto coś, czego większość mężczyzn nigdy nie dostrzega. Jeśli twój czas wydaje się zbyt łatwy do zdobycia, natychmiast traci na wartości. Kiedy jesteś zawsze dostępny na pstryknięcie palcami, dajesz jej do zrozumienia, że twoje życie kręci się wokół niej, a nic nie zabija pożądania szybciej niż to. Kobiety szanują i pożądają mężczyzn, którzy mają mało czasu, ponieważ to sygnał, że mają własne priorytety, ambicje i życie poza pogonią za nią. Z drugiej strony mężczyźni, którzy rzucają wszystko w chwili, gdy ona do nich dzwoni lub pisze, mówią jej cicho: nie mam nic lepszego do roboty, tylko na ciebie czekać. To nie jest atrakcyjne. To jest potrzeba. Zmuszanie jej do zarobienia na twój czas nie oznacza dystansu ani dziecinnych gierek. Chodzi o ustalenie granic. Chodzi o to, by nie zmieniać planu dnia za każdym razem, gdy chce się spotkać. Chodzi o to, by twoje cele, hobby i życie osobiste były na pierwszym miejscu, tak aby kiedy poświęcisz jej swój czas, było to coś wyjątkowego. Oto prawda. Ludzie cenią to, na co muszą zapracować. Jeśli poczuje, że rywalizuje z twoimi ambicjami, pasjami i stylem życia, będzie o wiele bardziej cenić chwile spędzone z tobą. Ale jeśli dasz jej nieograniczony dostęp do siebie, będzie to traktować jak oczywistość, tak jak my wszyscy traktujemy jak oczywistość rzeczy, które zawsze są. Chcesz, żeby pomyślała gdzieś, kiedy znowu go zobaczę? A nie, będzie przy mnie, kiedy będę się nudzić. Ta odrobina niepewności sprawia, że wkłada więcej wysiłku, żeby być częścią twojego życia.
Załóżmy, że masz zaplanowany pracowity tydzień, związany z pracą i osobistymi celami. Piszę do ciebie z prośbą o spotkanie jutro. Zamiast odwoływać plany, mówisz jej, że jesteś zajęty, ale proponujesz spotkanie później w tygodniu. Teraz to ona dostosowuje się do twojego harmonogramu, a nie odwrotnie. A kiedy w końcu się spotykacie, czujecie się jak nagroda, a nie rutyna. Po trzecie, bądź nieprzewidywalny. Jeśli kobieta potrafi przewidzieć wszystko, co zrobisz, w końcu straci zainteresowanie. Dlaczego? Bo przewidywalność zabija entuzjazm. Ludzki mózg pragnie różnorodności, dlatego męczy nas to samo jedzenie, ta sama muzyka czy ta sama rutyna. Związki działają w ten sam sposób. Jeśli ona zawsze wie dokładnie, kiedy zadzwonisz, dokąd ją zabierzesz i jak zareagujesz, nie ma już żadnej tajemnicy, która mogłaby utrzymać jej emocjonalny pociąg. Większość mężczyzn wpada w schemat, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Piszą do niej codziennie o tej samej porze, zabierają ją w te same miejsca i zawsze zgadzają się na wszystko, co ona proponuje. Na początku może doceniać tę regularność, ale z czasem ta regularność bez ekscytacji przeradza się w nudę. Pomyśl o swoim ulubionym serialu. Częścią tego, co sprawia, że nie możesz się oderwać od oglądania, jest niepewność, co wydarzy się dalej. Ta niepewność wyzwala oczekiwanie, a oczekiwanie to jedna z najsilniejszych emocji w zauroczeniu. Jeśli ona dokładnie wie, co się wydarzy, nie ma na co czekać. Bycie nieprzewidywalnym nie oznacza grania w gry umysłowe ani zachowywania się nietypowo. Chodzi o dodanie wystarczającej ilości urozmaicenia, by utrzymać ją w niepewności. Zmieniaj tempo interakcji. Czasami jesteś dostępny, czasami zajęty. Czasami prowadzisz lekkie i swobodne rozmowy. Innym razem wchodzisz w głębokie i osobiste tematy. Czasami zaskakujesz ją swoją pewnością siebie. Innym razem sprawiasz, że zastanawia się, co dzieje się w twojej głowie. Kiedy nie potrafi cię do końca zaszufladkować, myśli o tobie coraz częściej. Odtwarza rozmowy, zastanawia się, dlaczego zrobiłeś to, co zrobiłeś i próbuje cię zrozumieć. I oto sekret. Próbując cię zrozumieć, angażuje się emocjonalnie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Mężczyźni zbyt przewidywalni sprawiają, że kobiety czują się bezpiecznie, ale nie ekscytują. Mężczyźni nieprzewidywalni podsycają ciekawość kobiet, a ciekawość to pierwszy krok do obsesji. Cztery. Pobudzają jej rywalizację. Zbyt wielu mężczyzn zapomina o jednej ważnej prawdzie o kobietach. Nie chcą po prostu kogoś atrakcyjnego. Chcą kogoś, kogo pragną inne kobiety. Jeśli myślisz, że pociąg pojawia się w próżni, jesteś w błędzie. Kobiety są zaprogramowane, by dostrzegać dowód społeczny. Kiedy widzą, że inne kobiety podziwiają, szanują lub pożądają, podświadomie myślą, co w nim takiego wyjątkowego.
I samo to pytanie może rozbudzić w nich pożądanie. Właśnie tutaj większość facetów popełnia błąd. Spędzają cały czas uganiając się za jedną kobietą, ignorując wszystkie inne i odcinając się od otoczenia, w którym kobiety mogłyby ich zauważyć. Dlatego są niewidzialni, dopóki ktoś inny nie zacznie ich zauważać. Nagle kobieta, za którą uganiali się od miesięcy, budzi się i zdaje sobie sprawę, że jej się podoba. Musisz zrozumieć, że rywalizacja to naturalny motywator. Kiedy kobieta czuje, że nie jest jedyną osobą, która może zwrócić na siebie twoją uwagę, zaczyna bardziej się starać, żeby się wyróżnić. Będzie więcej pisać, flirtować i wkładać wysiłek, którego wcześniej nie wkładała. Wszystko dlatego, że nie chce stracić swojej pozycji. Problem w tym, że wielu mężczyzn boi się stworzyć taką dynamikę. Myślą, że jeśli zobaczy, jak rozmawiam z innymi kobietami, wpadnie w złość albo straci zainteresowanie. Nie, jeśli zrobisz to dobrze, to ona będzie bardziej zainteresowana. Boją się tego tylko ci mężczyźni, którzy już wcielili się w rolę osoby zabiegającej o aprobatę, nieustannie próbując ją zadowolić. Obudź się. Kobiety nie szanują mężczyzny, który zachowuje się, jakby nie miał wyboru. Zacznij budować życie, w którym naturalnie poznasz kobiety i nawiążesz z nimi kontakt. Miej przyjaciółki. Bądź towarzyski. I nie ukrywaj, że ludzie lubią twoje towarzystwo. Nie musisz niczego udawać. Po prostu przestań zachowywać się, jakbyś należał do niej, zanim ona na to zasłuży. Kiedy wyczuje konkurencję, instynkt podpowie jej, żeby cię zdobyć, zanim zrobi to ktoś inny. Piątka, pokaż, że potrafisz odejść. Nic nie wzbudza w kobiecie większego szacunku niż świadomość, że nie zostaniesz tam, gdzie nie jesteś doceniany. Brutalna prawda jest taka, że większość mężczyzn tego nie potrafi. Tolerują złe zachowanie, brak szacunku i ciągłe testy tylko dlatego, że boją się ją stracić. To właśnie ten strach sprawia, że traci w niej zainteresowanie. Kiedy jasno dajesz do zrozumienia czynami, a nie tylko słowami, że możesz odejść, jeśli związek przestanie ci odpowiadać, natychmiast zmieniasz układ sił. Nie jesteś już mężczyzną błagającym o jej uwagę. Jesteś mężczyzną, którego ona próbuje zatrzymać. Nie oznacza to grożenia odejściem z powodu drobnych problemów ani bycia twardą. Chodzi o szacunek do samego siebie, chodzi o znajomość swoich standardów i odmowę pójścia na kompromis tylko po to, by zatrzymać kogoś przy sobie.
W chwili, gdy zda sobie sprawę, że nie boisz się jej stracić, zacznie traktować cię inaczej, lepiej. Kobiety testują mężczyzn, sprawdzając, czy są wystarczająco silni, by sobie z nimi poradzić. Jeśli nie zdasz tego testu, trzymając się zbyt mocno, zostaniesz zmiażdżony. Jeśli zdasz, okazując spokój i pewność siebie, a ona dwa razy się zastanowi, zanim potraktuje cię jak coś oczywistego. No i proszę. Atrakcyjność nie polega na byciu najmilszym facetem w pokoju. Chodzi o bycie mężczyzną, który nie potrzebuje niczyjej aprobaty, żeby czuć się wartościowym. Oto część, która niektórych zasmuci. Im bardziej kobieta czuje się pewna, że cię ma, tym mniej będzie czuła potrzebę, by cię zatrzymać. To nie manipulacja, to ludzka natura. I ignorowanie jej jest powodem, dla którego tak wielu dobrych mężczyzn kończy ignorowanych, lekceważonych lub porzucanych. Nie jestem tu po to, żeby mówić ci to, co chcesz usłyszeć. Jestem tu po to, żeby powiedzieć ci, co działa. Jeśli goniłeś, poświęcałeś się i wysilałeś, czas przestać i odzyskać kontrolę. Bo kiedy zaczniesz stosować te pięć zasad, kobiety nie tylko będą za tobą gonić, ale wręcz będą walczyć, żeby cię zatrzymać. Chcę usłyszeć wasze historie. Zostaw komentarz o swoich doświadczeniach z gonieniem lub byciem gonionym, a osobiście odpowiem. To nie tylko ja do ciebie mówię. To rozmowa między mężczyznami, którzy nie godzą się na nic gorszego niż na to zasługują. A jeśli myślałeś, że te pięć trików było odkrywcze, poczekaj, aż usłyszysz, co zdradzę w następnym filmie. Bo większość mężczyzn jest wystawiana na próbę przez kobiety każdego dnia i ponoszą porażkę nawet o tym nie wiedząc. Kliknij przycisk subskrypcji, żeby nie przegapić. Do zobaczenia wtedy.